Ta szara kotka ma na imię Irminka. Bardzo lubi bawić się sznurkami i frędzlami. Jej ulubioną zabawką jest kolorowa rybka, ale najbardziej lubi gonić pomarańczowe, czerwone i czarno-szare piórka, a nawet piórka w kropki. Irminka często leży w miejscach nagrzewanych promieniami słońca. Język leży na suficie w buzi. Kiedy Irminka biega po domu, słychać dreptanie jej drobnych łapek. Uderzamy czubkiem języka o wałek dziąsłowy, tuż za górnymi zębami. Powtarzamy tydyny, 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 tydyny. Czasami słucha, jak jej pani gra, uderzając w struny gitary i śpiewa. Podnosimy język do góry i podśpiewujemy tralala, tralala. Irminka czasami psoci i denerwuje swoją panią. Drapie ostrymi pazurkami i niszczy oparcia krzeseł. Pani kupiła Irmince prawdziwy drapak do drapania. Irminka lubi swój drapak, ale woli oparcia. Drapiemy czubkiem języka sufit w buzi. Irminka to łakomczuszek, który ma grubiutki brzuszek. Wyciągamy szeroki, gruby język. Lubi jeść swoją kocią karmę. Lubi mokrą karmę i suche chrupki. Wykonujemy językiem ruch z dołu do góry w buzi. Przytrzymujemy język na suficie w buzi i połykamy. Czasami ma brudne wąsy i czyści je szybkimi ruchami języka. Język oblizuje górną wargę. Irminka ma trzy miski. Dwie miski na karmę i jedną na wodę. Miska na mokrą karmę musi być regularnie myta. Miska na wodę jest czarna, a te na karmę mają wzorek w czarne rybki. Irminka myje szare futerko, liżąc je. Przesuwamy językiem od górnych zębów w kierunku gardła i z powrotem.
Irminka to straszny śpioch. Ziewając, mocno otwiera pyszczek i podnosi język do góry. Buzia otwarta, podnosimy język do sufitów buzi. Widać wtedy wszystkie ostre ząbki. Liczymy językiem zęby na górze. Zwija się w zgrabny precelek albo rogalik, mruczy, naśladujemy. Mrrr, mrrr, mrrr i zasypia. Wtedy słychać jej miarowy oddech, a nieraz nawet chrapanie. Chrrr, chrrr, chrrr.